Hej, siemanko, tu vroeN. Um, słuchajcie, um, znów dawno nie było żadnego deku, zwłaszcza dla pana druida. I dla tych, którzy, e, którzy oglądali ostatniego streama jakoś tam tydzień temu mniej więcej, a mogą kojarzyć ten deck. Ci, którzy nie widzieli, no to właśnie deck poznają. Stwierdziłem, że w sumie był zrobiony tak na prędce tylko na streama, zresztą jak nazwa wskazuje, a okazał się całkiem niegłupi, a w związku z czym, tak jak mówię, pomyślałem, że się z wami nim podzielę. No więc zaczynamy od samego początku, czyli mamy tak dwa orzeźwienia. No myślę, że w większości deków jest to podstawa, ponieważ no dwa many za darmo, tak? No to zazwyczaj się to przydaje. No, no jedyny problem jest taki, że jak już jesteśmy na full, no to raczej wtedy są problemy, ale na początku, w początkowych fazach gry to potrafi naprawdę nieźle ustawić, e, ustawić nam gierkę. Dobra, dalej mamy dwa pazury. No świetny removal plus dodatkowy jakiś damage, więc, więc to zawsze w cenie. Elfia łuczniczka, która służy zazwyczaj jako aktywator, ewentualnie może służyć do a, ściągania jakichś tam marnych stworków przeciwnika. No, no jeden damage jest ok. Dwa giermki. O, sorry. Gdzie w umie? Dwa giermki. No, boska tarcza sprawia, że zazwyczaj dealują dwa za jeden, ewentualnie niszczą silniejszego od siebie stwora. Um, plus ewentualnie z jakąś dopałką robią całkiem niezły damage. No i także służą tutaj w tym deku do dopakowania nam krwawego rycerza, ale o tym potem. Mamy dwa gniewy, bardzo dobra karta u druida, świetnie sprawdza się zarówno na początku, jak i w takim mid-game'ie. No, w late już troszkę obsysa ze względu na mały damage, ale, ale dwa many, także jest ok. Dwa berserkery, no jedna z podstawowych jednostek naparzających. Tani, skuteczny, trzy punkty życia sprawiają, że no, ciężej go zdjąć, a przy okazji można w niego pieprznąć gniewem, dobrać kartę, jeszcze mieć chłopa pięć dwa, także jest ogień. Dwa zbieracze łupów, no draw musi być, tak, draw musi być, a poza tym mają dwa punkty ataku, więc, więc są w cenie. Dwa golemy, to też wiadomo, bardzo fajna karcioszka ze względu na dwie jednostki w cenie jednej i odporne na wszelkiego rodzaju A O E. Jedyne co niższy to jest Silence, no a lepiej, żeby Silence poszedł w golema niż na przykład w krwawego rycerza, który jest kolejny. Sam sobie trzy trzy dupy nie urywa, ale nie dość, że możemy zdjąć przeciwnika, znaczy swoje boskie tarcze, żeby go dopakować, to również przeciwnika, także bardzo fajna karta. Jedna, dwóch nie trzeba, ponieważ to jednak to nie jest aż tak dobry i nie jest tak często wykorzystywane, żeby aż dwóch go tutaj wsadzać, natomiast czasem potrafi wskoczyć i tak popsuć przeciwnikowi zabawę, plus przy okazji potrafi swoje zrobić. Dwa worgeny też dobrze, jakby one nie dostały silensa, ponieważ naparzają jak szatany przy odpowiedniej konfiguracji, czynią cuda. Dwa swipe'y, no to wiadomo, nasza ulubiona karta druida, wszyscy jej nienawidzą, a każdy druid cieszy się, kiedy może jej tylko dobrze użyć, także musi tu być. Obrońca Argusa sztuki jedna, no to też jest taka kontrolna karta, czy to dopakować na przykład takiego Worgena, co prawda daje mu też taunta, no ale, no ale czasem, czasem warto.
Czy dopakujemy jakąś inną jednostkę, także ogólnie, no, fajna karciuszka. Sztuk jedna, no bo tak jak mówię, to mm, statystyki nie powalają, wręcz są no, dość marne, więc rzucenie chłopa tak solo na stół czasem jest koniecznością, ale pomysłem dobrym zazwyczaj no nie jest. Mamy jedno nasycenie, dwa za dużo, bo to rzadko kiedy tak naprawdę korzystać z, z tych dwóch kryształów many, lepiej dobrać trzy karty według mnie, ale też nie ma miejsca w tym deku na, na dwa nasycenia, bo to no, pięć many jednak, nie, to, to, to wiecie. Co prawda pamiętajmy o tym, że otrzymujesz dwa kryształy many i one są pełne, czyli tak naprawdę za pięć many, znaczy kosztuje nas to trzy many. O, tak w praktyce, przy czym mamy dwa kryształy many więcej, także jest ok. Spadające gwiazdy, czyli nasze A O E, zaklęcie kolejne, ewentualnie removal na coś mocniejszego, ale lepszy jest Gwiezdny Ogień, jeden many więcej, a jeszcze drawujemy kartę. O Jezu. Sorry, strasznie mnie dziś, dziś ziewa. Dwa druidy szponów, czyli świetna jednostka ze względu na, po pierwsze, cztery punkty ataku, czyli wszystkie kapłany no, nic mu nie robią, znaczy słowami mocy oczywiście. Po drugie, elastyczność. Czy potrzeba szarży, czy potrzeba nam prowokacji, no to on tutaj jest i możemy zależnie od sytuacji wybrać to, czego nam trzeba. Także jedna z fajniejszych kart druida. No, no i myślę, że myślę, że bardzo fest. Dwa Gwiezdne Ognie, czyli zarówno removal, draw, jak i no, zaklęcie taki finisher. Zależnie od sytuacji oczywiście, no ale pięć obrażeń zawsze w cenie. Mamy dwa drzewce wojny, tu kolejna karta, która naprawdę, naprawdę bardzo fajnie działa, ponieważ no, może być dziesięć pięć, pięć dziesięć. Polecam raczej pięć dziesięć, ponieważ więcej przeżyje. No ale czasem też można go użyć jako jednostki atakującej i jest fest. No i na koniec scenariusz, czyli nasz y, król z lasu, no taki centaur z porożem, jeleniozaur bardziej taki, no nieważne, w każdym razie bardzo elastyczna jednostka dzięki swoim umiejętnościom, e, swojej umiejętności, nie? Albo dwa stworki z prowokacją, albo plus dwa, plus dwa wszystkim, no zależnie od sytuacji, e, tak czy inaczej, no karta fest, karta fest, e, i co? No i mamy tyle tak naprawdę. To jest deck, który mm, krzywą many ma dość nietypową, bo jest taka dziwna, a naprawdę działa bardzo fajnie, o czym mam nadzieję zaraz się przekonacie. Zapraszam.
Bronić dzikie ostrygi.
No i jedziemy, gra numer jeden. Popatrzmy, mamy Berserkera Zamani, gniew i orzeźwienie. Dobra, myślę, że to jest całkiem ciekawa ręka startowa, to orzeźwienie. No, da nam parę tutaj możliwości. Jeszcze jedna karta zaraz dojdzie. Zobaczmy, co to i jest tu zbieracz łupów, czyli kolejna karta. E, kolejna karta za dwa many. Uff. Sorry, zrobimy tak. Skończę rundę teraz, a w zależności od tego, co zrobi przeciwnik, następną rundę mam dwie jednostki albo e, jednostkę plus removal, albo no dużo opcji. O Jezu. Uch, srogo. Srogo. Popatrzmy, jeszcze puzzle na wszelki wypadek. Dobra, więc ja sobie rzucę Berserkera Zamani.
Orzeźwienie i zbieracza łuków. I mam dwie jednostki na stole. Niech żałuje, że rzucił Holy Smite'a we mnie, w bohatera. No grubo. Co prawda, no minus jest taki, że dwie karty w ręce tylko, ale spoko, jest tutaj gniew, który zaraz mam zamiar odpalić prosto w mojego berserkera Zamani, tak aby zrobić go pięć dwa ziomkiem i wcisnąć przeciwnikowi za siódemkę. No ale zobaczymy oczywiście, co on zrobi. Bo może najzwyczajniej w świecie mi skasować chłopaczków. Nie, nie zrobił niczego. Jeszcze jedno orzeźwienie. Dobra, no to rzucamy gniew. Jeden punkt obrażeń. Hop. I jeszcze dobiorę sobie karciochę. Jak widzicie, trzymany mam. O, kolejny gniew. Hop. I jadę za piąteczkę. Za siódemkę. Koniec rundy. Proszę bardzo, no i czekamy teraz na ruch przeciwnika. Nawet jeżeli teraz by zniszczył moją, e, moją jednostkę bijącą, to i tak nie ma to większego znaczenia. A jest Murloc, no whatever. Swoje zrobił, nie? To najważniejsze. Co prawda troszkę biedna ręka, bo nie mam zbyt wiele opcji, ale zobaczmy, jest i swipe. No ale swipe oczywiście nie użyję. Ja sobie zrobię jeden pancerza i pojadę gościa za w sumie trzy obrażeń, już ma tylko dwadzieścia punktów życia, także jest fest. No, na brak remowali w ręce nie mogę narzekać, to, to jest, to jest pewne. Czego by nie wrzucił, raczej bez problemu powinienem to wziąć, zniszczyć, zepsuć, zabić. Oczywiście wszystko, co mam w ręce, mogę rzucić naraz, czyli mam cztery, siedem, dziewięć obrażeń na rundę, także lajcik.
Ktoś jest ranny?
Ok, i mój ruch. Zobaczmy, co jest. Drzewiec wojny. No to mogę sobie wrzucić drzewca wojny w tej rundzie. Hmm. Dobra, zróbmy tak. Najpierw zabiję sobie tego dziada. Jest scenariusz. A to ciekawe. I teraz mogę dobrać jeszcze jedną kartę. Dobra, tak zrobię. Dobiorę jeszcze jedną kartę. Hop. I obrońca Argusa. No to ja sobie dołożę jeszcze pancerza i pazura. I najzwyczajniej w świecie zabiję mu tą kapłankę. Hop. I na tym koniec. No cóż, no nie rzuciłem żadnej jednostki niestety. Ehm, ale stwierdziłem, że lepiej jednak utrzymać taką kontrolę na stole i po prostu przeczyścić wszystko, co on tutaj rzucił, niż jeszcze by mi słowem mocy pojechał mojego drzewca. No i to tak, wiecie. A tak to za moment będzie można coś tu poczarować. No, ale zobaczmy, co zrobi przeciwnik. pięć many, no to w najgorszym wypadku może się po prostu uleczyć, nie?
Myślę.
No, tak właśnie myślałem. I na tym chyba koniec właśnie. Okej. Okay. To zrobimy tak. Ja sobie rzucę szalejącego Worgena teraz. I jeszcze dodatkowy jeden punkt ataku prosto w przeciwnika. No i oczywiście kolejny punkt pancerza. Szkoda mi orzeźwienia, tak żeby tej jednej many zostało, no nie, więc Drzewiec wojny wyjdzie, ale za momencik. No chyba, że będzie potrzeba na swipe'a. No to swipe także się może tu pojawić, więc spoko loko, wszystko pod kontrolą.
Tak sobie myślę.
Aaa, wybaczcie, ale mi się ma dzisiaj okrutnie. Mhm. Gość jakby cholera nie miał czym grać. To, to dość niespotykane na tym etapie gry. Proszę bardzo, no idealnie, popatrzcie się, idealnie. Hop, zrobimy tak. Dołożymy im jeszcze prowokację. Chociaż może to był błąd, bo teraz ma pięć punktów ataku. No ale wcisnę za dziesiątkę prosto w przeciwnika, to, to w sumie zawsze w cenie, nie? Hop, a w następnej rundzie Cenarius wchodzi na stół, więc ogólnie rzecz biorąc będzie to koniec gry. A i tak już jest koniec gry, nawet z tym, co mam na stole. Zobaczymy, czy... Obawiam się słowa mocy, które cholera jasna Worgena mi skasuje. No, tego nie wziąłem pod uwagę, że przecież cholera lepiej go było zostawić na czterech punktach ataku.
Hmm.
No, ale już trudno. Zobaczmy, no przeciwnik wciąż się zastanawia, tak jakby wiedział, że to już jego koniec. No, ale dobra, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, cóż on wymyśli. No, come on, come on.
Hmm.
Zastanawia się. No. Okej, ognisty olbrzym. Słowo mocy. Tarcza. Właśnie, słowo mocy. No tarcza. Już jest osiem dziesięć. Mhm. Ja tam siedem kart w ręce, cztery many. No to jeszcze może mi to popsuć mój szatański plan. <clears throat> Chociażby rzucając taunt na swojego olbrzyma, że oczywiście ma taką możliwość.
Dokonać wyboru. Myślę.
Jest koń i pięć many. Co on ma za pięć many? Kolejnowe ma za pięć many. O. Okej. No ale to jest wszystko, co zrobi. zero many to już... No, dlatego teraz najzwyczajniej w świecie my... O! Wybornie Giermek Argentu, orzeźwienie, wchodzi jeszcze Cenarius, który rzuca łaskę półboga.
Gapić te
No i po prostu, że tak powiem, kończymy grę. Hop, hop i porobione.
Ale został rozjechany tym Worgenem. Hurra! No widzicie, nowy sezon. A właśnie, możecie zastanawiać, czemu mam ten stary cardback. A to o tym za chwilę. Dobra, jedziemy dalej. Alright, tym razem może być troszkę trudniej, chociaż popatrzcie, jak tak widzę w pierwszej rundzie Worgen. E, zostawiam taką rękę druid szponów, no mogłem go zmienić, ale w pierwszej rundzie już jest Worgen, także, także myślę, że fest. Nawet na upartego jeszcze pazur rzucę. Co prawda zostanę z samym druidem wtedy w ręce, ale trudno. No, ale zobaczmy, cóż uczyni mój przeciwnik. Hmm. Oczywiście nie ma, nie ma co zwlekać i, i pierwszy mój ruch to orzeźwienie plus Worgen. Strasznie mi się podobają te arty. Kurde bele. Ładne są, ładne. Nawet monetka jest ładna. <laughs> No, ale dobra. Ok, jest i mój ruch, Boże, idealnie. Popatrzcie się, orzeźwienie. Wchodzi Worgen. Na tym koniec, za rundę gniewem go, nie dość, że dobiorę kartę, to zrobię sobie chłopa cztery dwa z Wind Fury. Fest, a w razie czego jest jeszcze pazur, żeby pojechać mu tam coś tam na stole, nie? A właśnie, miałem powiedzieć co z tymi cardbackami. Oczywiście mam ten nowy, ale stwierdziłem, że wszyscy teraz będą nim grać, chociaż nie widzę jeszcze nikogo. A, więc, więc, yy, więc zostaję na razie przy tych, a może zmienię, zobaczymy, no. Wiecie, no mam jeszcze czas, nie ma co się tutaj w żaden sposób spieszyć. Co on rzucił? dwa dwa. No to idealnie, popatrzcie się. Stu fest zagranie, czyli robimy tak. Pazur i rozjeżdżam mu tego parcha, potem coin, raz, jeden punkt obrażeń, hop. I już jest cztery dwa Wind Fury i jedziemy. Raz i dwa i osiem damage'a. No i fest. Lubię, jak mi się to tak fajnie wszystko udaje. Hehehe. Ale to niestety jest losowe, nie? To znaczy, no przyjdzie to przyjdzie, nie przyjdzie, no to, to troszkę bieda, ale trzeba sobie radzić z tym, co jest. Okej, coś czuję, że to będzie ostatnie, e, ostatnie, ostatnie osiem damage'a. Tak, no niestety tak, więc ja sobie rzucę jeszcze zbieracza łupów, bo niestety nie mam nic innego i wiadomo za kolejne osiem, czyli już jest poniżej połowy. Trudno, no teraz mój e, szalejący Worgen raczej weźmie i zginie. No, ale trudno. No trudno, no. Kiedyś musiał nadejść jego czas. I tak skubany wbił aż osiem damage'a. Także myślę, że to było dobre zagranie. Elita Korkronu. Mógł najpierw sobie rzucić tego chłopa, a potem...
Whatever. No i teraz widzicie właśnie. A! Teraz jest ta sprawa. Mogę mu zeswipe'ować i zjechać go. O, tak zrobimy. Swipe. Hop. Gość jest już na dziesięciu punktach życia. W tej rundzie wchodzi na przykład druid szponów z szarżą. Bo czemu nie? Znaczy czemu nie? Zaraz zobaczymy, czy Berserker z Gurubashi. Spoko.
Dobre zagranie.
Hop, druid szponów z szarżą. Takie, takie trochę agro mi z tego wyszło. Więc generalnie jest ok. sześć punktów życia versus moje trzydzieści. No jeszcze, jeszcze wiecie. O, ryzykancka rakieterka. No, mógł najpierw sobie puknąć. Ok, jego sprawa. sześć many. Mam swipe'a. No to w takim razie robimy hop. Pierdut za piątkę. Koniec rundy. No i teraz właściwie jest już po gościu. Tu pięć obrażeń, tu cztery obrażeń. No.
Schowaj się za mnie.
Gobliński ochroniarz. No, obstawia się słusznie. I ognisty topór wojenny. Ale i tak już jest po nim. Jak widzicie, szybciutko, łatwiutko poszło pięknie. Hop. Zrobimy to tak fest. Tak, żeby go idealnie na zero sprowadzić, nie poniżej. I koniec. Kurde, bez jaj. Ura! No, w poprzednim sezonie nie starałem się za bardzo, w związku z czym teraz muszę bić te rangi. No już jest dwudziesta, także kolejne cardbacki będę miał. Ale no, trzeba by było zjechać tak do dziesięciu, chociaż wiecie, no czasu mało. Może teraz, jak się sesja skończy, będzie trochę więcej. No ale zobaczymy. Dobra, myślę, że czas na króciutkie podsumowanko. Okej, słuchajcie, no, no widzicie sami, że Dekuś sprawia się świetnie zarówno jako agro w postaci takiego Worgena z gniewem, łuczniczką, pazurem, ożywieniem, whatever, ze wszystkim tutaj tą pierwszą częścią, jak i na takie dłuższe rozgrywki, kiedy jednak liczy się to przeżycie, zdolność do kontrolowania stołu tauntami, e, usuwaniem przeciwnikom jednostek, no w tym celu właśnie mam Gwiezdny Ogień, czy tu druidy szponów, drzewca wojny, obrońca Argusa, swipe'a. No, no, druid jak druid, ale ten deck bardzo fajnie działa ze względu chociażby na właśnie obecność Nariusa, który tutaj nam, no trzeba przyznać, że w tej końcowej fazie gry potrafi zmienić oblicze całej rozgrywki, a z drugiej strony nawet da się tym deckiem, mimo niewielkiej ilości stworków, tych tutaj początkowych, da się z tego zrobić takie całkiem fajne agro. Um, no nic, komentujcie oczywiście deck, czekam na wasze porady czy jakieś słowa krytyki. Myślę, że dobrze wiecie, że zawsze wszystko tam czytam i e, staram się odpowiadać, czy brać sobie do serca to, co tam napiszecie. E, no a na dziś będziemy kończyć, dlatego zaproszę Was jeszcze na Facebooka, do polubienia fanpage'a oraz do zasubskrybowania kanału. E, no i zapraszam też na kolejną porcję filmów już jutro, także trzymajcie się i strzałeczka, hej!